Dziś w Kolskich Rozmowach po raz kolejny zdalnie. A to okazja do tego, żeby spotkać się i porozmawiać z osobami, z którymi na co dzień nie mam okazji zaprosić do studia. Taką osobą jest Adam Kotleszka. Witam Ciebie.
Dzień dobry, witam wszystkich widzów, witam Ciebie, Bartek.
Na co dzień zajmujesz się sportem, ale zanim zaczniemy opowiadać o tym, czym zajmujesz się teraz, jak daleko zaszedłeś, zacznijmy od genezy. Powiedz mi, jak to się stało, że aż tak profesjonalnie zajmujesz się piłką nożną?
To wszystko jest oczywiście jak zwykle młodzieńcza pasja. Kiedy byłem małym chłopcem, chciałem grać w piłkę nożną, chciałem być zawodowym piłkarzem. Natomiast nie jest to proste, inaczej, nie jest łatwo dostać się na poziom zawodowy, więc też miałem zawsze z tyłu głowy, że jeżeli coś mi nie wypali, jakieś kontuzje, to zawsze muszę mieć jakieś wyjście awaryjne. Dlatego też wiedziałem, że od razu na studia pójdę na dziennikarstwo sportowe. Wtedy jeszcze tak naprawdę dziennikarstwo sportowe było tylko w jednym miejscu w Polsce, otwierało się we Wrocławiu, nie było innych kierunków na innych uczelniach w Polsce. Nie znając kompletnie miasta, wyjechałem w wieku 19 lat z Koła, gdzie się wychowywałem i zaczęła się ta moja przygoda z dziennikarstwem sportowym. Najpierw na studiach, później po zakończonych studiach już też zawodowo w sporcie. Nie od razu trafia się do telewizji czy do radia, zawsze trzeba jeszcze przejść taką drogę przez jakieś mniejsze portale, pisać o rzeczach, o których niekoniecznie chciałoby się pisać, natomiast no, trochę takie frycowe trzeba było zapłacić. No i tak konsekwentnie, konsekwentnie z roku na rok gdzieś tam budował człowiek swoją pozycję i udało się dotrzeć do miejsca, w którym jestem, tylko też spokojnie zawsze ja do tego podchodzę. No, daleka droga jeszcze pewnie przede mną, natomiast no, cieszę się z tej drogi, którą już przebyłem.
Ale wróćmy do czasów, kiedy mieszkałeś, żyłeś, grałeś w Kole. Byłeś reprezentantem MKS Olimpii Koło.
Zgadza się, zgadza się. Przez około 10 lat, od czasów takiego małego brzdąca grałem w piłkę, do kiedy nie wyjechałem na studia. No pewnie grałbym do dzisiaj w Olimpii, gdybym tylko mieszkał w Kole, bo nie ukrywam, że to był, mogę powiedzieć, że to są jedne z moich najlepszych wspomnień z Koła. Właśnie czasy gry w Olimpii Koło, znakomita ekipa znajomych, znakomici trenerzy. Wtedy ta Olimpia była tak naprawdę całym życiem. Człowiek tylko czekał, odliczał godziny, aż będzie mógł iść na trening, czy w weekend zagrać mecz, czy to w Kole, czy na jakimś wyjeździe tutaj wokół miasta, więc naprawdę znakomicie wspominam te czasy. I też nie ukrywam, że sam fakt bycia przez tyle lat w drużynie piłkarskiej dużo daje później w zawodzie dziennikarza sportowego. Człowiek łatwiej rozumie pewne schematy, jakimi rządzi się szatnia, troszeczkę też potrafi myśleć jak zawodnik, ma takie podobne podejście jak zawodnik, więc to zdecydowanie ułatwia. Jest wielu dziennikarzy, którzy nigdy w klubie piłkarskim nie grali, nawet na poziomie amatorskim. I to widać, muszę Ci powiedzieć, nawet w rozmowach z nimi takich prywatnych, kiedy czasami sobie coś analizujemy, Widać od razu, czy ktoś grał w piłkę, czy nie grał w piłkę. To nie musiał być jakiś najwyższy poziom, natomiast często wystarczy, żebyś grał nawet amatorsko, tylko przez ładnych parę lat poczuł, co to znaczy szatnia, poczuł, co to znaczy okres przygotowawczy, poczuł, co to znaczy drużyna i to wtedy bardzo mocno pomaga w pracy już później z piłkarzami.
A czy w tych już młodzieńczych latach rozpocząłeś oglądanie tych meczy, tych lig, tych zespołów, które na co dzień nie cieszą się zbytnią popularnością?
Ja muszę Ci powiedzieć, że zawsze oczywiście chłonąłem piłkę na najwyższym poziomie. No to na początku, to jest każdy dzieciak zawsze najbliżej ma do tych największych drużyn. Natomiast w pewnym momencie ta piłka nożna na najwyższym poziomie trochę przestała mi wystarczać. Była dla mnie zbyt przewidywalna. Daną ligę wiedziałem, jaki zespół wygra, do dzisiaj tak trochę jest, że wiemy, kto te najsilniejsze ligi wygra, że w Hiszpanii to będzie Real albo Barcelona, że we Włoszech to będzie Juventus, że w Niemczech pewnie Bayern. W Anglii trochę sytuacja bardziej zawiła, chociaż też możemy wyliczać kilka zespołów, które wiemy, że na pewno będą mistrzem. Szukałem czegoś więcej i jako mały chłopak bardzo zainteresowałem się amerykańską piłką. To było po Mistrzostwach Świata w 1998 roku we Francji. A wtedy Amerykanie grali na tych Mistrzostwach Świata, natomiast zagrali bardzo słabo. Na mnie wrażenie nie zrobiła ich gra, tylko takie podejście do meczu z Iranem. Było takie spotkanie bardzo polityczne, ponieważ Amerykanie z Irańczykami wtedy mieli bardzo napięte stosunki, do dzisiaj w sumie mają. No ale doszło do takiego meczu w grupie Mistrzostw Świata w 1998 roku. Irańczycy nie zgodzili się, żeby to oni musieli podchodzić do Amerykanów na środek boiska, tak jak było w protokole meczowym, i przywitać się z nimi. Irańskie władze się na to nie zgodziły i poproszono Amerykanów, czy to oni mogliby zrobić wyjątek i podejść do tych Irańczyków i się z nimi przywitać. Amerykanie powiedzieli, że oczywiście, że tak i w dodatku nie tylko wyszli i się przywitali, ale każdy Amerykanin miał w ręku kwiaty, wymienili się tymi kwiatami z zawodnikami Iranu przed meczem. Tak jak zawsze są robione zdjęcia przedmeczowe przed każdym ze spotkań. Jedna drużyna stoi w jednym rogu, druga w drugim, robione są im zdjęcia. Przed tym spotkaniem było jedno zdjęcie zrobione, bo Irańczycy z Amerykanami stanęli razem do tego zdjęcia. Piękny gest, taki, który robił wrażenie na młodym chłopaku. Ja do końca jeszcze nie rozumiałem tych wszystkich schematów, jakie tam się rządzą w polityce, natomiast zrobiło to na mnie bardzo duże wrażenie. No, na kilka minut, czy też na kilkadziesiąt minut tego meczu polityka przegrała ze sportem. Na ogół to polityka zawsze będzie nad sportem i czy tego chcemy, czy nie, bo wielu osób mówi, żeby nie łączyć polityki ze sportem, nie da się, niestety nie uciekniemy od tego, ale to był taki piękny moment, który gdzieś na mnie zrobił duże wrażenie i zacząłem śledzić tę amerykańską piłkę. Wtedy MLS startowała, ona wystartowała w 96, to był 98 rok, więc świeżutka liga. Ja miałem taką zawsze pokusę, żeby śledzić coś od samego początku, bo o niewielu ligach możesz powiedzieć, że śledzisz je od samego początku. Lidze hiszpańskiej, jeżeli jesteś fanem Barcelony czy Realu, tego nie powiesz, bo ta liga jest dużo starsza od ciebie.
To jest nierealne.
To jest nierealne. To samo możesz powiedzieć o lidze niemieckiej, lidze włoskiej. Masz kluby, które mają dużo więcej lat niż ty i twoi dziadkowie. Natomiast ja miałem tutaj okazję, żeby śledzić MLS od samego początku, żeby widzieć, jak ta liga się rozwija i strasznie mnie to pociągało. Widziałem też z roku na rok, jaki Amerykanie robią progres w budowaniu swojej marki. Opakowanie zresztą sportu w Stanach Zjednoczonych, sam wiesz, że jest na najwyższym poziomie, jeżeli mówimy nie tylko o piłce nożnej, ale także o boksie, o innych dyscyplinach. Każda transmisja ze Stanów Zjednoczonych to jest coś wielkiego. Nieważne, czy to jest Puchar Stanu Illinois, czy to jest Puchar Stanów Zjednoczonych, tam zawsze jest kapitalna atmosfera, piękne opakowanie. Na młodym chłopaku to wielkie wrażenie robiło, zresztą na mnie to do dzisiaj robi duże wrażenie. Uważam, że wiele, wiele stacji telewizyjnych na całym świecie dąży po prostu do tego, co pokazują Amerykanie. Też widzę takie zapędy tutaj w Polsce po niektórych stacjach telewizyjnych i to dobrze, bo to jest najwyższy światowy poziom i do tego po prostu trzeba dążyć.
Ale wtedy chyba nie było łatwego dostępu do tego, żeby obejrzeć taki mecz. Nie mieliśmy szybkiego internetu. Nawet gdyby ktoś miał ten internet, no to przecież tych transmisji kiedyś nie było.
Ja ci powiem więcej, ja bardzo późno dostałem swój pierwszy komputer. Byłem już chyba w gimnazjum, czy nawet w liceum, szczerze mówiąc, więc bardzo późno. Komputer bez internetu wtedy oczywiście, więc dodatkowo no, ten komputer służył tak naprawdę do puszczania muzyki i do ewentualnych gier, ale ciągnęło mnie do tego, żeby zgłębiać tę wiedzę, dlatego mnóstwo czasu spędzałem w kawiarenkach internetowych.
A były wtedy w Kole.
Chodziłem. Było kilka, pamiętam, była taka, najczęściej chyba siedziałem w tej takiej naprzeciwko poczty, już jej dzisiaj oczywiście nie ma tej kawiarenki, nie wiem, co tam dokładnie się znajduje, ale może pamiętasz, była tam taka dosyć znana kawiarenka.
Teraz jest piekarnia.
Bardzo możliwe, tak. No, spędziłem tam mnóstwo godzin, szczerze przyznaję. Chodziliśmy tam ze znajomymi. Oni zazwyczaj grali w jakieś gry, natomiast ja też się dołączałem oczywiście, bo to nie jest tak, że byłem jakiś inny od nich. Natomiast też pierwsze 20 minut, pół godziny spędzałem na tym, żeby prześledzić newsy z amerykańskiej piłki, co tam się wydarzyło w MLS, żeby ewentualnie ściągnąć jakieś mecze przez jakieś tego typu programy jak Kazaa czy Emul, pamiętasz, były też takie bardzo popularne. No, mnóstwo tego chłonąłem, tych takich 5-złotówek, bo pamiętam, że za godzinę trzeba było zapłacić 5 złotych.
5 zł.
Miałem zawsze odliczone, rozmienione od rodziców za jakieś tam pracę przy domu, dawali mi tę piątkę i ja zawsze do kawiarenki na kolejną godzinę. Więc to nie było łatwe, ale też, wiesz co, wydaje mi się, że dzięki temu, że to nie było takie łatwo dostępne, to tak mnie to wciągnęło, bo jeżeli miałbym wszystko podane na tacy, gdybym mógł tylko wstać rano i odpalić swój komputer, to pewnie tak mocno bym w to nie wsiąknął, a tak dzięki temu, że musiałem się trochę wysilić, że musiałem wyjść z domu, że musiałem zarobić na te godziny w kawiarence, to potem bardziej to po prostu doceniałem, bardziej się na tym skupiałem i to jest duży plus, więc też dostępność w telewizji była kompletnie inna. Dzisiaj na wyciągnięcie ręki masz wszystkie mecze tych najlepszych topowych lig.
Kiedyś człowiek opierał swoją wiedzę na tym, co wyczytał na telegazecie, ewentualnie w Eurogolach, na Eurosporcie, chociaż ja też nie miałem Eurosportu, więc <laughs> chodziłem do kolegi oglądać te Eurogole bardzo długo. MLS też swego czasu na początku XXI wieku była pokazywana w polskiej telewizji. Było coś takiego jak Wizja TV, takie wielkie talerze do dzisiaj jeszcze czasami spotkać.
Telewizja satelitarna.
Tak jest i dokładnie. I takie wielkie talerze można spotkać do dzisiaj często na blokowiskach. Mój kolega mieszkający naprzeciwko mojego domu miał tę telewizję. Ja często przychodziłem do niego i to wyglądało tak, że razem zaczynaliśmy oglądać. On się nudził tak po 15 minutach i szedł tam gdzieś do kuchni robić sobie jedzenia. Ja dalej siedziałem z notatkami i oglądałem, co tam się dzieje w tych Stanach Zjednoczonych, więc no fajny czas, ja to naprawdę świetnie wspominam. W ogóle muszę wam powiedzieć, że do Koła wracam zawsze z wielkim sentymentem, bo no, urodziłem się co prawda w Koninie, to tak zabawnie, natomiast no, wychowałem się w Kole i zdecydowanie Koło to jest moje miasto numer 1. Z dużym sentymentem wracam, nie mam teraz zbyt wiele czasu na to, żeby często to robić, więc jestem tam pewnie 2 razy do roku. Ale fajnie zawsze wrócić na stare śmieci. To są takie wspomnienia, które gdzieś mocno odżywają. Jak się przechodzi obok tych miejsc, w których za dzieciaka się spędzało całe dnie, czy to właśnie Stadion Olimpii Koło, czy ta wspomniana kawiarenka, czy jeszcze masa innych miejsc, więc naprawdę jestem bardzo, no, trochę taki sentymentalny, ale myślę, że w takim dobrym tego słowa znaczeniu.
To teraz przeskoczmy do czasów Wrocławia. Powiedz mi, na pewno to nie od razu było tak, że ktoś zapukał do twoich drzwi i powiedział: jesteś interesującym człowiekiem, dużo wiesz, chodź do telewizji. Jak doszło do tego?
Nie, no jasne.
Jak wyglądał cały proces wdrażania się w temat? Bo najpierw było radio, tak? Z tego co pamiętam.
Tak.
Również muzyczne. A jak to się stało, że zasiadłeś obok znanych specjalistów, piłkarzy w studiu chociażby TVP Sport czy TVP1 przy meczach reprezentacji?
Dokładnie. No, zacznijmy od tego, że tak jak powiedziałem, przede wszystkim miałem na siebie pomysł od samego początku. Wiedziałem, co chcę robić w wieku już kilkunastu lat, to często nie jest takie oczywiste, bo moi znajomi na ogół sami nie do końca wiedzieli, co chcą robić. Ja wiedziałem, że będę przy piłce nożnej, że będę albo grał w tę piłkę, albo będę przynajmniej komentatorem sportowym, bo sprawiało mi to wielką frajdę zawsze. Często na podwórku komentowałem mecze piłkarskie. Jak wiedziałem, że już z kariery piłkarskiej niewiele wyjdzie, bo miałem mnóstwo kontuzji i czasami przez kontuzję nie mogłem grać, a oglądałem, jak moi znajomi grają na boisku obok, to zdarzało mi się komentować te mecze. Oni byli tak po prostu tym, tak im się to podobało, że mówili: słuchaj Adam, ty może już nie lecz tej kontuzji, tylko na stałe komentuj nam te spotkania, więc no, jakby czułem, że to ma sens. Ciągnęło mnie na boisko i do dzisiaj ciągnie i do dzisiaj sobie gdzieś tam kopię amatorsko, jak tylko mogę, bo Myślę, że jakbym się bardzo uparł, to mógłbym sobie gdzieś grać jeszcze, gdzieś na poziomie trzeciej ligi, zarabiać za to jakieś kilka tysięcy złotych, które pozwoliłyby mi się na tym jakimś tam poziomie utrzymać. Natomiast no to też chyba nie o to chodzi. Ja zawsze raczej miałem taki cel, że albo będę poważnym piłkarzem, albo sobie dam spokój i będę starał się być poważnym dziennikarzem. Poszedłem na studia do Wrocławia na dziennikarstwo sportowe i tam spotkałem osobę, której bardzo dużo zawdzięczam. Dr Andrzej Ostrowski, to jest człowiek na Dolnym Śląsku doskonale znany, dziennikarz sportowy, wieloletni pracownik Polskiego Radia, Słowa Sportowego, no generalnie człowiek, który o piłce nożnej wie bardzo wiele. Na mnie zrobił niesamowite wrażenie, bo taki człowiek bardzo wymagający, to był opiekun naszego kierunku, on stworzył całe dziennikarstwo sportowe we Wrocławiu, ten kierunek. I pamiętam, przyjechałem do Wrocławia na taki rekonesans. Pierwszy raz byłem w tym mieście i ten człowiek mnie odebrał z dworca. Andrzej Ostrowski przyjechał po mnie na dworzec, bo ja wtedy się wahałem. Nie wiedziałem, czy pójdę na dziennikarstwo sportowe, czy muzyczne, bo tak jak powiedziałeś wcześniej, ja też jako nastoletni chłopak razem z kolegą założyliśmy radio internetowe z muzyką rockową i jako nastolatkowie opowiadaliśmy o muzyce rockowej ludziom i to naprawdę fajnie wyglądało. Myślę, że jak na takie amatorskie czasy to mieliśmy całkiem niezłą muzykę.
Pamiętam.
No właśnie, to miło, tym bardziej, że po latach ktoś o tym w ogóle...
Mieliśmy wspólne pasje wtedy.
Tak, to się zgadza, więc no, fajnie to szło i też miałem dylemat, czy pójść na dziennikarstwo sportowe, czy wiązać swoją pracę ze sportem, czy z muzyką. No ale Andrzej Ostrowski po mnie przyjechał wtedy, bo ja zadzwoniłem na tę uczelnię, powiedziałem, że mam taki dylemat. On mówi, dobra, to przyjedź do Wrocławia, ja cię oprowadzę, pokażę ci, jak wygląda uczelnia i wtedy zadecydujesz. Tylko ja wiedziałem, że on nie da mi wyboru, że to był taki człowiek, który po prostu tak mi to wszystko znakomicie pokazał. Studio, które mieliśmy zlokalizowane na uczelni. Pojechaliśmy do Radia Wrocław, pokazać mi, gdzie będziemy odbywać praktyki, staże. Tak mi to wszystko pięknie przedstawił, że ja już wtedy nie miałem żadnych wątpliwości, że będę dziennikarzem sportowym, że chcę to robić po prostu, bo muszę przyznać, że moja uczelnia też naprawdę była znakomicie wtedy zorganizowana, jak na tamte lata, bo to też już było przecież wiele lat wstecz i zrobiło to na mnie takie wrażenie, że po prostu poszedłem na te studia. 5 lat na dziennikarstwie sportowym to też świetny czas. Taki, jeżeli mówię, że w kole czas się świetnie wspominam, to na drugim miejscu są te właśnie czasy wrocławskie, kiedy w tym mieście mieszkałem. Zdecydowanie najpiękniejsze miasto w Polsce uważam Wrocław, więc każdemu polecam. Jeżeli ma okazję tam być, to powinien zostać na 2 dni i sobie troszeczkę pozwiedzać. I tak jak powiedziałeś, no ta droga była dosyć długa, bo trzeba było zacząć od pisania na malutkich portalach, gdzie czytało cię kilkaset osób. Trzeba było też robić to często za darmo albo za jakieś dodatkowe tylko pieniądze. Ja na wielu portalach pisałem, więc takich dużo prac wdrażających mnie do zawodu przeszedłem.
Aż w końcu gdzieś ta moja pasja do amerykańskiej piłki się przerodziła w pracę, bo MLS śledziłem już wtedy ładnych kilkanaście lat. I tak się złożyło, że Eurosport kupił prawa do pokazywania tej ligi w Polsce. I ja wtedy prowadziłem podcast na YouTubie na temat właśnie amerykańskiej piłki i postanowiłem, że zadzwonię do komentatora Eurosportu i zaproszę go do rozmowy, do tego podcastu, bo zawsze nam to ubarwi trochę audycję, będziemy mieli kogoś, kto na co dzień tę ligę komentuje. Pamiętam, że to był marzec czy kwiecień 2015 roku. Zadzwoniłem do Tomasza Lacha. Właściwie nawet nie zadzwoniłem, tylko nagrałem mu się na pocztę, bo nie odebrał. No i tak jeden dzień czekam na odpowiedź, nic się nie dzieje. Drugi dzień czekam na odpowiedź, zero odpowiedzi. Myślę, a no pewnie olał, pewnie ma za dużo roboty, pewnie nie chce mu się tracić czasu na jakiegoś tam gościa, frika o amerykańskiej piłce, żeby rozmawiać. Trzeciego dnia dostałem telefon, zadzwonił Tomasz Lach i powiedział do mnie tak: panie Adamie, ja pana znam, bo ja pana podcast słucham, co już było dla mnie wielkim w ogóle szokiem i takim docenieniem tego, co robię, więc byłem bardzo w niebo wzięty. I już bym był w niebo wzięty, żeby mi to wystarczyło. Natomiast dalsza część rozmowy wyglądała następująco. Panie Adamie, ja dam panu ten wywiad, może pan przyjechać do Warszawy, ale pod jednym warunkiem. A ja mówię, każdy, jaki pan proponuje. Ja wtedy mieszkałem w Białymstoku, bo miałem taki epizod, że kilka lat spędziłem tam na Podlasiu właśnie. I Tomasz Lach powiedział, tak, robimy to pod warunkiem, że pan ze mną skomentuje jeden mecz w Eurosporcie. Przynajmniej. A ja mówię, no takie warunki, co mi pan może stawiać, to ja to, wie pan, z największą chęcią. Więc dwie pieczenie na jednym ogniu udało się upiec, bo najpierw pojechałem do tego Eurosportu i zrobiliśmy wywiad przed meczem. Byłem tak zestresowany tym wywiadem, że wziąłem ze sobą kamerę, pamiętam. Przyjechałem w ogóle chyba za 2 godziny wcześniej już, bo tak nie mogłem się tego doczekać. I tak siedzimy, rozmawiamy, już z 15 minut nam nabija i tak patrzę, że chyba mi się nie pali czerwona lampka w kamerze. I tak mówię, panie Tomku, wie pan co? Ja chyba kamery nie włączyłem. A on oczywiście się uśmiechnął i fajnie to potraktował, natomiast mieliśmy mało czasu do meczu, bo nagrywaliśmy ten wywiad jeszcze przed rozpoczęciem spotkania. Mecz się zaczynał chyba o 23. Do dzisiaj pamiętam, że to był mecz Montreal Impact Portland Timbers. Takie spotkanie dwóch drużyn MLS. No i mieliśmy mało czasu. Nagraliśmy ten wywiad. On chyba nawet gdzieś jest dostępny na YouTube do obejrzenia. No, taka gadka, merytorycznie myślę, że fajnie, no jakby realizacyjnie to była totalna amatorka, ale też w sumie YouTube lubi takie prostsze formy, więc to jakoś tam się sprzedało, że tak powiem. I o ile byłem bardzo zestresowany podczas tego wywiadu, to jak wszedłem już do tej dziupli komentatorskiej, to cały stres odszedł. Tomek zaczął mi tłumaczyć, że Adam, tutaj masz swoją taką, my mówimy na to skrzynka do komentowania, tam do której są podłączone słuchawki, tam masz głośność ze stadionu, głośność współkomentatora, swój głos, możesz sobie wszystko poustawiać. Tomek tak mi to tłumaczy.
Ja to wszystko wiedziałem, bo ja przez 5 lat właśnie tego się uczyłem na studiach. Właśnie po to byłem 5 lat na studiach, żeby dojść do tego momentu i wejść do studia profesjonalnej, wielkiej telewizji sportowej i nie musieć się tego uczyć od nowa, tylko po prostu ja wchodzę i tak sobie samemu wszystko poustawiałem, on tak patrzy, a ty wiesz, jak to działa? No wiem, no wiem. <laughs> I tak jakoś, jak zaczęliśmy już komentować.
Czyli pierwsze zetknięcie teorii z praktyką.
Tak, taki naprawdę na poważnie, bo wiesz, jakby komentowaliśmy mecze na studiach, bo mieliśmy to też bardzo fajnie te studia, że były pod tym względem, że dużo praktycznych zajęć, no ale wiadomo, komentujesz dla grupy studentów, swoich kolegów, a co innego jak komentujesz dla ludzi, którzy włączają telewizję w Polsce, których jest troszeczkę więcej niż twoich studentów jednak. I jak zaczęliśmy komentować ten mecz, to cały stres mi odszedł. Te 2 godziny minęły mi po prostu o tak, sekunda po prostu minęła i ja już byłem po meczu. Miałem taki niedosyt, że kurczę, to już koniec, szkoda. No i Tomek powiedział tak: Adam, ja ci nic nie mogę obiecać, na razie komentujemy ten jeden mecz, zobaczymy, jaki będzie feedback, ewentualnie się do ciebie odezwę. A mówię, pewnie, ja absolutnie nie miałem jakichś wymagań za to, tak, bo dla mnie to była w ogóle wielka frajda coś takiego móc zrobić. Jeżeli skończyłoby się na tym jednym meczu, też byłbym zadowolony. Natomiast na drugi dzień telefon zadzwonił: Adam, przyjeżdżaj, robimy następny mecz, następny, następny i tak zaczęliśmy robić kilka spotkań razem. Później już zacząłem sam komentować te spotkania, no i tak zleciało, że skomentowałem w tym Eurosporcie, zaraz ci powiem mniej więcej ile, 10 miesięcy miała liga, 5 meczów średnio w miesiącu, 50 razy 4, ponad 250 spotkań pewnie skomentowałem w Eurosporcie. I to nie tylko była MLS, tylko później także Liga Niemiecka, Puchar Niemiec, jakieś magazyny, jakieś skróty, więc no, dużo fajnych rzeczy się nauczyłem w Eurosporcie, bo to była moje pierwsze zetknięcie z taką profesjonalną, dużą telewizją, kiedy mogłem mówić do ludzi. No a później, jak już jesteś w tym zawodzie, to trochę łatwiej jest ci się dostawać do kolejnych miejsc. Już nie jesteś anonimowy, już ludzie cię kojarzą. Ten odbiór mojego komentarza w MLS był na tyle pozytywny, że zaczęły się odzywać kolejne osoby. Zacząłem komentować kolejne mecze w stacji Sport Klub. Potem też trafiłem już do TVP Sport przed Mistrzostwami Świata w 2018. To też było dla mnie mega wyróżnienie, bo pracować przy mundialu jako ekspert w studio to jest wielka rzecz dla mnie. Wtedy tak naprawdę to były moje też pierwsze zetknięcia z takim profesjonalnym studiem telewizyjnym, w dodatku przy tak dużej imprezie. To były mega intensywne 4-5 tygodni, bo tak mniej więcej to studio trwało. Codziennie praktycznie studio od godziny 8-9 rano, kiedy mecze się kończyły późnym wieczorem, dzień wcześniej. Musiałeś zrobić sobie research, musiałeś być przygotowany na 2-3 godziny studia, opowiadania o każdym spotkaniu. Powiem Ci, że przez tamten miesiąc w 2018 schudłem chyba 6 kg. Byłem totalnie wymęczony po tych 5 tygodniach, po prostu tak mocno potrzebowałem jakiegoś urlopu, ale psychicznie byłem bardzo zadowolony, bo to była naprawdę ciężka praca, ale bardzo satysfakcjonująca. No i ten odbiór był bardzo dobry. Też Marek Szkolnikowski, dyrektor TVP Sport, później wyróżniał kilka osób, bo tam ekspertów przewinęło się przez to studio TVP Sport całe mnóstwo. I jak zobaczyłem, że gdzieś tam Marek Szkolnikowski moje nazwisko wymienia wśród osób, które się najlepiej sprawdziły, no to sam trochę w to nie wierzyłem, jakby no mówię, kurczę, jeszcze nie tak dawno ja sam te Mistrzostwa Świata oglądałem w telewizji jako kibic, a dzisiaj jestem zapraszany do TVP Sport i mogę opowiadać ludziom o piłce nożnej. To była naprawdę wielka sprawa, natomiast wiedziałem też, no, że pewną drogę musiałem przebyć do tego miejsca. Nikt mi tego za darmo nie dał i musiałem na to mocno, mocno zapracować. Więc no, tak jak mówię, wejście samo do tego zawodu jest trudne, natomiast jak już wejdziesz, to i o ile się sprawdzisz, to jest zdecydowanie łatwiej później się rozwijać na dalszych płaszczyznach.
A powiedz mi, z kim do tej pory udało Ci się pracować czy spotkać, a tak naprawdę jeszcze parę lat temu mogłeś tylko pomarzyć o takim spotkaniu?
<laughs> Wiesz co, ja powiem Ci szczerze tak, chciałbym, żeby to dobrze zabrzmiało. Ja nigdy nie miałem czegoś takiego, że usztywniałem się na widok osoby, którą widziałem wcześniej w telewizji. To znaczy, oczywiście miałem jako dzieciak swoich idoli do dzisiaj Ronaldo, Luis Nazario da Lima, Brazylijczyk, to jest mój ulubiony piłkarz. Jak jego bym zobaczył na żywo, to pewnie bym miał lekką tremę. Natomiast jakbym zobaczył dzisiaj pewnie Cristiano Ronaldo, to nie zachowywałbym się jak 90% kibiców. Jakby to jest też osoba, to jest też człowiek, to jest taki sam człowiek jak ja czy ty, mający trochę więcej zery na koncie, co prawda, mający pewnie droższy zegarek niż ja czy ty, ale nadal to jest tylko człowiek i z takim podejściem jest trochę łatwiej, bo wielu młodych dziennikarzy wiem, że jak widzi jakiegoś znanego piłkarza, którego jeszcze nie tak dawno widziało tylko w telewizji, to totalnie inaczej się zachowuje, nie są sobą, są strasznie spięci, co nie pomaga, bo później ta rozmowa nie wychodzi naturalnie, też taki piłkarz patrzy na ciebie z takim, aha, no okej, no jakiś kolejny młody pasjonat, nagrzany, no to wiesz, może zrobić różne wrażenie.
Nagrzany kibic.
No oczywiście każdy, czasami wiesz, piłkarze mają to do siebie, że potrafią patrzeć na ciebie trochę z góry, bo jednak no, oni żyją na innym levelu, zwłaszcza myślę o tych piłkarzach z najwyższego poziomu, gdzie zarabiają no, horrendalne pieniądze i to też trochę zmienia człowieka. Natomiast co do nazwisk, ja bym nie chciał wymieniać tutaj nazwisk. No, było wielu piłkarzy, których kiedyś oglądałem w telewizji, miałem ich plakaty pewnie na ścianach, a dzisiaj jesteśmy kolegami, tak? Możemy wyjść na kawę i sobie porozmawiać. Dobrze dogaduję się, nie wiem, z Tomkiem Kłosem choćby, którego kiedyś w 2002 oglądałem na Mistrzostwach Świata w telewizji. Jeszcze urywałem się ze szkoły, żeby zdążyć na mecze reprezentacji Polski na Mundialu w Korei. A dzisiaj Tomek czasami dzwoni, pytamy co u niego, pyta mnie gdzieś tam, żebym mu podrzucił jakieś streamy do meczów, bo chce obejrzeć sobie jakiś dziwny mecz, do którego nie ma dostępu. Ja mu podrzucam. To jest fajne, natomiast no, trzeba podchodzić do tego z dużym dystansem. Zawsze, czy to piłkarz, czy to inna osoba gdzieś tam wysoko postawiona, to zawsze jest tylko człowiek i liczy się to, jakim on jest człowiekiem, a nie ile ma zer na koncie. Jak ktoś jest dla ciebie w porządku, to może być trzecioligowym piłkarzem i możesz go szanować, A w drugą stronę to też działa. Ktoś, kto jest wielkim piłkarzem, znakomitym sportowcem, nie zawsze może być w porządku człowiekiem i dlaczego masz do niego podchodzić jak do jakiegoś Boga? Nie, to po prostu trzeba zachowywać zawsze proporcję taką, jak w życiu, do normalnej osoby.
Powiedz mi tak już prawie na koniec, kto wpadł na pomysł, żeby postawić Cię na równi z najlepszymi dziennikarzami sportowymi, którzy dzisiaj pracują przy kanale sportowym?
<laughs> Znaczy wiesz, no na równi to ja bym się nie stawiał nigdy na równi.
No jeżeli z nimi razem tworzysz program na żywo, no to dlaczego nie?
No. <laughs> Jasne, jasne, oczywiście. Natomiast no, trzeba zawsze, ja mam dużo pokory w sobie i wiem, że jeszcze duża droga do przebycia, długa droga do przebycia. Natomiast co do kanału sportowego, ja pracowałem w radiu już wcześniej, no dzisiaj pracuję w radiu Weszło FM, radio sportowe, jedyne takie właściwie radio dzisiaj na rynku, gdzie przez 24 godziny rozmawiamy o sporcie głównie. I w tym radiu miałem program, który nazwałem Magazyn Lig Egzotycznych. Tak jak już powiedziałeś, no zacząłem się gdzieś tam interesować w pewnym momencie ligami piłkarskimi mocno nieoczywistymi, takimi, o których nie ma gdzie porozmawiać, bo jest mnóstwo, uwierz mi, osób, które wychodzą poza taki utarty schemat i lig tak zwanych tych najlepszych i chętnie włączają sobie ligi takie nieoczywiste, tylko nie mają gdzie o tych ligach porozmawiać, nie mają z kim o tych ligach porozmawiać. Więc ja postanowiłem stworzyć im takie miejsce, gdzie będą co tydzień mogli przychodzić i rozmawiać i opowiadać o swojej pasji, bo to trzeba nazywać pasją, bo to nie jest taka zwykłe zainteresowanie piłką nożną, tylko jeżeli ktoś wstaje o 3:00 w nocy i ogląda Ligę Kostaryki albo wstaje o 6 rano, żeby obejrzeć Ligę w Nowej Zelandii, to to jest pasja, to jest wielkie poświęcenie, bo pewne rzeczy z twojego dnia codziennego schodzą na dalszy plan po to, żebyś mógł obejrzeć mecz drużyn, o których w Polsce nikt nie słyszał. I chciałem zawsze doceniać takie osoby, bo sam trochę taką osobą kiedyś byłem. Wstawałem po nocach i oglądałem MLS, mimo tego, że musiałem na drugi dzień iść do szkoły, albo na studia, albo do pracy. Więc takie poświęcenie, które mnie się opłaciło i też chciałem po prostu, żeby takie osoby z zajawką miały miejsce, gdzie będą mogły tę swoją pasję przekuć. I ten magazyn w radiu naprawdę, no, mogę to powiedzieć dzisiaj z pełną odpowiedzialnością, odniósł duży sukces. I pamiętam, że podczas którejś misji Football, w której byłem gościem, był Tomek Smokowski, był Mateusz Borek, był pan Dariusz Szpakowski. I chyba jeszcze przed programem Mateusz podszedł do Tomka i mówi: Tomek, a gdybyśmy tak sobie ten magazyn Adama z radia zaimplementowali do kanału sportowego.
I tak w sumie Tomek powiedział, kurczę, to jest dobry pomysł. I oni pytają, czy chciałbym to robić w kanale sportowym, czyli no de facto trochę zmienić format tego magazynu z radiowego na telewizyjny. No ja powiedziałem, że oczywiście, że tak. To dla mnie to jest zawsze, zawsze mega wyróżnienie i fajny kolejny krok. I tak to się zaczęło. I pamiętam, że Misja Futbol była w poniedziałek, ja wtedy magazyny miałem we wtorek, więc miałem tak naprawdę 24 godziny na to, żeby to wszystko zorganizować, żeby zorganizować gościa, żeby zorganizować, no, przeorganizować tak naprawdę cały magazyn, bo w radiu jednak trochę inaczej się tego prowadzi niż na wizji. Trzeba było przygotować jakieś koszulki piłkarskie, które chciałem pokazać, jakieś zdjęcia, filmy. Dużo zyskał ten magazyn poprzez to, że jest na wizji, ponieważ możemy rozmawiać o pięknych stadionach gdzieś na drugim końcu świata i je pokazywać. W radiu mogliśmy je tylko opisywać, natomiast teraz faktycznie mogę pokazać obrazek, mogę zaprosić do rozmowy jakiegoś zawodnika, który jest na pięknej plaży. Pamiętam, kiedyś łączyliśmy się z Łukaszem Gikiewiczem, rozmawialiśmy wtedy chyba o lidze, chyba o Jordanii, ale nie mam pewności, bo on grał w Jordanii, on grał w wielu ciekawych miejscach i pamiętam, połączyliśmy się z nim tak jak ty teraz ze mną przez Skype'a, a Łukasz siedzi na pięknej plaży z drinkiem, w czapeczce, z tyłu jakieś pole winogrona i cieszy się życiem. I to są właśnie takie obrazki, których w radiu byś nigdy nie pokazał, a dzięki temu na wizji, mając tę wizję do dyspozycji, możesz pokazać, co też fajnie ludziom uzmysławia, że jak się ma jakieś swoje marzenia, jak się ma jakiś pomysł na siebie, to można naprawdę czerpać z tego fajne korzyści, więc no i tak od tej pory ten magazyn trwa już ponad pół roku jesteśmy w kanale sportowym. Odcinków w radiu było ponad 130, w kanale sportowym około 30. Dużo jeszcze przede mną w tym magazynie. Co tydzień poznaję naprawdę świetne osoby, takie, które są, o których mało kto słyszał, a naprawdę mają wielką, wielką wiedzę. Dla mnie to jest sama frajda.
Ja nie ukrywam, nie interesuję zbytnio się piłką nożną, ale twój program oglądam chociażby ze względu na to zobaczyć, jak się rozwijasz. W jednym z odcinków, co też teraz chciałbym zadać Ci o to pytanie, bo